Kto chce jednego?
Ja!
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 Ja też chcę.
Ja chcę!
Ja chcę! Ja chcę!
To jest to pierwszy.
Poproszę! Ja!
Ja!
Poproszę!
Dobra.
Nie, Sokół.
Ja bym.
Wiem.
Zabrał mi kopytko.
Odkopuj skarb.
Ma wannę.
Nie możesz usnąć? Nie możesz usnąć?
Zabrał mi kolegę, nazwałem go kopytko.
Nie chcę usypiać natychmiastowo.
Natychmiastowo.
No i go
No jak tam Jasiek się podoba?
Kopytko go nazwałem.
Jedzonko.
W porządku?
No, oddawaj moje kopytko.
A ty, Bandzior?
Jedzonko. Spać nie mogę.
No nie rzucajcie, ogarnijcie się.
No to przytul.
Przytul Jerzyka.
Nie rzucaj!
Daj szpadelami.
Ile?
Ja!
Ty nie ogarniasz. Ej, daj mi kopytko.
Kuba, fajnie?
No.
No widzisz.
Możemy tu spać?
Trenerze, on pożyczył skarpety od, od brata.
Już nie, już nie będziesz się pytał, kiedy pójdziemy na kręgle?
No kiedy idziemy?
Łopata.
Bo ja bym poszedł.
Ej.
Jak, jak się prześpicie
Ma wannę.
Ej.
piętnaście minut, to pójdziemy.
Trenerze ma wannę.
Kuba, przestań.
Daj mi...
O, on tak zrobił.
Daj moje kopytko.
Proszę bardzo.
Rzucaj ty!
To mu...
Jego kopytko nazwałem.
adept piłki nożnej.
Trenerze.
Kiedyś przytulowi może
Czekaj.
S M S dwa tysiące dwa.
Trenerze, ale to jak my?
No bo to my.
będą wszyscy.
Gdzie to jest?
Bawi się zabaweczkami.
No to my. To my najlepsi.
Poda mi trener
Najlepszy.
Tylko ja lepszy, bo ja jestem.
wiaderko. Wiaderko mi poda trener.
Ej, a ja mogę szpadelek.
No nie rzucaj, patrz no.
O!
Ja chcę łopatkę.
Szpadelek.
Masz.
Podaj łopatkę.
Tata, daj mi szpadelek.
Ja chcę łopatkę.
Byłeś, Jasiek, kiedyś w grocie?
Ej, a podasz mi jeszcze wywrotkę?
Nie przejdę. Ja chcę! Ja chcę!
A, ja nie byłem nigdy, pierwszy raz
Ja chcę!
Nie
jestem.
Jeszcze, jeszcze!
ma, nie ma więcej.
Ale wywrotkę.
Super! Odkupuj
No już nie ma.
To wróć tutaj.
Odkupuj. O, biorę go.
Daj ulicę.
Sobie grabią, grzebią,
A. To się posyczy.
Podnoś!
No nie rzucajcie!
Ciężarówka moja!
Pięć, cztery, siup, siup.
To ja sobie wezmę cztery. Mój misek.
Trzymaj!
Ja mam całe tu masz, Kuba. Masz, będziesz zjadł.
A